Najpierw ciekawości z internetów, różne zapytania, taki zbiór zebraliśmy pytań na rozgrzewkę. I już. Dobra, słuchajcie, macie, znaczy słuchajcie, to jest zbiór z netu, takich wybraliśmy sobie z różnych forów dosyć ciekawe pytanka, które no was mogą spotkać, a tym bardziej, że zadają te pytania kierowcy czynni zawodowo, czyli to szczególnie też tak dla świeżaków, no nie bać się pytać, bo zawsze wiedza jest nie do końca pełna. Zrobiłem zakończenie na młotkach i nie przerzuciłem na łóżko. Jak tą pauzę rozsądnie opisać? Stałem 10 godzin i musiałem jechać. Dzięki za pomocne komentarze. Ma na myśli pauzę, czyli pewnie odpoczynek. Zresztą to dosyć często omawiałem z wami. Pierwsze pytanie, słuchajcie. Stał 10 godzin, czyli zrobił odpoczynek regularny, czy zrobił skrócony? Odpowiadamy, pobudka. 10 godzin, dokładnie skrócony, bo nie ma jedenastki zrobionej, czyli zaliczamy to jako skrócony, jako 9-godzinny. Zrobił zakończenie na młotkach, nie przerzucił na łóżko. No i co tu gadać? To no chociażby, słuchajcie, w ostatnią chyba sobotę nawet o tym wspominałem. Co szkodzi kierowcy wyciągnąć kartę po zakończeniu pracy, zanim pójdzie spać? Przecież nawet jeżeli śpicie w kabinie, to może dochodzić do sytuacji, że ją opuścicie do łazienki, pod prysznic, do jakiegoś sklepu i tak dalej. Czyli nie ma mnie w pojeździe. Skoro nie ma mnie w pojeździe, to karta powinna być przy mnie, a dokładniej o tym mówi, bo my tak głównie skupiamy się na 561 Polskiej Ustawie o czasie pracy kierowców. I ja szczegółowych takich do końca aktów wam nie podaję, chociażby tak jak przy tym, ale mamy też unijne rozporządzenie 165 na 2014 i bodajże o tym mówi artykuł 34, że karta w tachografie jest w trakcie okresu naszej pracy. Czyli no, skoro nie pracuję, co za problem wyciągnąć kartę? Wyciągnąłem kartę rano, wykonam wpis manualny i kolejne rozpoczęcie i nie będzie tego problemu, że omyłkowo coś się stało. Pan się pyta, czy można rozsądnie opisać. No, Niestety żaden artykuł nie przewiduje takiej czynności. No i teraz tak, no skoro zostawił na młotkach, czyli przekroczył swój dzienny okres pracy, zamiast 13-15 godzin, skrócił swój dobowy odpoczynek, nie zakończył tego w cudzysłowiu okresu, nie zakończył doby pracowniczej. No i mimo, że to opiszemy, no ale jako co opiszecie? To nie będzie artykuł 12, to nie będzie artykuł 13, to nie będzie artykuł 9, 561. Możecie to opisać i to, co ja zawsze mówię, zależy na kogo traficie, tak? Tak na upartego po tym czymś pan po tym przekroczeniu dobowym okresu pracy powinien wykorzystać swój odpoczynek, chociażby skrócony 9-godzinny, i dopiero powinien udać się w trasę. Także jakiegoś skutecznego lekarstwa nie ma. Wyciągać kartę i po prostu pilnować się z tym czymś. A to jest mój hicior. We wtorek kończy mi się ważność karty. Chciałem dojechać do piątku. Karta powinna już czekać w domu. Robiłbym wydruki i opisy. Czy droga taka przyjemność, czy lepiej zjeżdżać? No i co? Czyli pan wymyślił sobie, że no kończy mu się ważność karty, czyli jeszcze te 3 dni pojeździ sobie. No, czy droga jest taka przyjemność? No taka przyjemność jest bardzo droga, bo w nowym taryfikatorze mamy zaznaczone, że jazda bez karty, jazda na cudzej karcie to jest równowartość 2000 złotych i myślę, że to w zawodzie kierowcy nie będzie najstraszliwszą dotkliwością, a będzie to, że prawo jazdy zostaną zamrożone, cofnięte uprawnienia na czas 3 miesięcy. Czyli no sorry, skończyła się ważność karty, zjeżdżam do domu, a jak was złapią, no to niestety 3 miesiące bez dalszej pracy. Tu były bardzo fajne, bardzo fajne podpowiedzi, że możesz przecież dzień wcześniej zgłosić zagubienie karty. No i teraz rzeczywiście, jeżeli by doszło do uszkodzenia, zagubienia karty, niezwłocznie informuje organ wydający. No i czysto teoretycznie mogę kontynuować mój transport drogowy do momentu zjazdy na bazę, czy też miejsce zamieszkania. Tylko no, uwzględnijmy jedno. Skoro jutro mi się kończy ważność karty i jestem w trasie i dzisiaj ją gubię dzień przed, albo stwierdzam, że przestała mi działać, albo mi ją skradziono, no tak chyba troszeczkę to by podpadało, także no, nie kombinowałbym raczej w tą stronę.
Jak to jest z porą nocną po wprowadzeniu następnej części pakietu mobilnego? Można robić rozpoczęcie dwa razy w tej samej dobie, jeżeli się jeździ w porze nocnej. <laughs> Po pierwsze, pakiet mobilności, ta druga część, która weszła nam w lutym, nic w porze nocnej pakiet mobilności nie zmienił. To zmieniła polska ustawa o czasie pracy kierowców, bo do lutego doba trwała pełne 24 godziny i tak była rozumowana. Natomiast w obecnej ustawie o czasie pracy kierowców wykonanie naszego dobowego odpoczynku 11-godzinnego, 9-godzinnego w cudzysłowie resetuje, zeruje nam ten okres, dobę pracy i rozpoczynamy kolejną, mimo że doba zegarowa się nie zakończyła. No i znowuż niestety przy zmianie tej ustawy mamy taki miszmasz, bo ustawę zmieniono. Problem w tym, że nadal w załączniku do polskiej ustawy o transporcie drogowym w taryfikatorze mówi się odnośnie doby 24-godzinnej, a nie tak jak zostało zmienione. I tak samo rozporządzenie bodajże 403 na 2016 unijne również mówi o dobie 24-godzinnej. Znaczy zamysł jest taki, że rzeczywiście po 9-godzinnym czy 11-godzinnym kończymy naszą dobę rozliczeniową i rozpoczynamy następny. Drugie, co tutaj pan się pytał, czy można dwa razy rozpoczynać. Jasne, że można, to nawet zanim te przepisy się zmieniły, zawsze można było sobie zmieniać. Dobra, teraz Marcel tutaj ma dosyć fajne pytanie, ja je przeczytam. Ostatnio popularne stało się rejestrowanie firm transportowych w Niemczech. Czy kiedy taka firma zarejestrowana w Niemczech prowadzi przewozy na terenie Polski, można uznać to za kabotaż? No, odpowiedz sobie, Marcel, sam na to pytanie, czyli jeżeli my, Polak w polskiej ciężarówce zarejestrowany u polskiego przewoźnika, przekraczamy granicę i wykonujemy załadunki, rozładunki na terenie Niemiec bez przekraczania granicy, to mamy kabotaż. Skoro będziesz polskim kierowcą zatrudnionym, to co się pytasz, w niemieckiej już firmie zagranicznej, w związku z tym będziesz pracował u niemieckiego przewoźnika, w niemieckiej ciężarówce, w cudzysłowie, na niemieckiej umowie o pracę i pojawisz się w Polsce i wykonasz załadunek, rozładunek bez przekraczania granicy, no to tak, oczywiście, to będzie kabotaż. Czyli wjeżdżając do naszego kraju, taka niemiecko-polska firma będzie wykonywała oczywiście transport kabotażowy i identyczne zasady będą obowiązywały, czyli maksymalnie 3 kabotaże w 7 dni i następnie ten czas wymrożenia, tak, ten czterodniowy, czyli wykonujemy jakikolwiek inny rodzaj transportu i dopiero po tych 4 dniach z powrotem wracamy na kabotaże. No właśnie dlatego są rejestrowane firmy w Niemczech, bo polscy przewoźnicy wykonują multum kabotaży na terenie Niemiec i w ten oto sposób robią krajówkę, a nie kabotaż. Pan tutaj wnosił zapytanie, że rozpoczyna swoją pracę, ja wezmę już pisadełko, pan rozpoczyna zawsze swoją pracę w niedzielę i pracuje załóżmy od niedzieli do piątku. I od niedzieli, no tak jak w tym przypadku 8:36, łącznie przez cały tydzień przepracował, czy przejeździł załóżmy 40 godzin 50 minut. W drugim tygodniu zaczął w niedzielę do piątku, przejeździł 44 godziny, łącznie przejeździł 85 godzin. Moje pytanie do Was, czy tu jest ok? Czyli w dwutygodniowym okresie rozliczeniowym kierowca, tak jak wszyscy wiedzą z podstaw, musi zmieścić się w 90 godzinach. Emil mówi, że nie ok, a potem a już byłem pełen nadziei. O, no dokładnie, dokładnie. Od poniedziałku do niedzieli. A pan sobie wliczał do tych 40 godzin, do tych 44 godzin. Tu powinien być, załóżmy, poniedziałek, czyli to nie powinno być 40 godzin, tylko 40 godzin minus ta niedziela. Pan po prostu od niedzieli do piątku liczył. A mamy przecież niedzielę i jeden tydzień i następnie od poniedziałku do piątku trwa drugi tydzień. Czyli tą niedzielę szanowny pan powinien doliczyć do tego tygodnia. Tak samo tą niedzielę, nie wiemy ile wyjeździł, powinien doliczyć do tego tygodnia. I na pewno te wyniki na końcu są nieprawidłowe, bo po prostu dolicza poprzednią niedzielę z poprzedniego tygodnia do bieżącego tygodnia i wychodzą bzdury. Także to nie jest prawidłowe. Po prostu pan sobie wymyślił, że skoro przychodzi w niedzielę do pracy i w tym dniu rozpoczyna pracę do piątku, to to jest jego tydzień, tak, bo się mieści w 7 dniach. No nie uwzględnił tego, że to, co wiecie, od kiedy do kiedy trwa tydzień. I mamy pytanie. Tak sobie dzisiaj w czasie jazdy słuchając CB kłótnie odnośnie wydłużenia czasu jazdy na 11 godzin. Powiedzcie wy mi, jak to w ogóle wygląda, czy to istnieje, czy nie. Czyli Marcel chyba też to się pytałeś w zeszłym tygodniu, tak?
O te godziny czy o przerwy, już nie pamiętam, bo też tam wprowadzono, że możemy w tygodniu wyjeździć więcej o 4 godziny, w dwutygodniowym okresie więcej wyjeździć, nie musimy przerw robić po 4,5 godzinach, tylko po 5,5. Możemy wydłużyć czas jazdy do 11 dobowy, no i okej, możemy, jeżeli to po pierwsze są odstępstwa, a po drugie to, co ja zaznaczałem, to nie współgra między innymi z polską ustawą o czasie pracy kierowców. Ja bym tego nie dotykał. Tu macie, słuchajcie, włączę tylko fragment, żeby was nie zanudzać. Kto będzie chciał sobie po prostu całe te podstawy prawne, bo film trwa prawie pół godziny, gdzie Przemek dokładnie uzasadnia, że niestety ten akt prawny jest cały błędny.
Wszystko jasne i oczywiste? Cóż, wcale nie. Zarówno treść obwieszczenia, jak również okoliczności towarzyszące sprawiają, że należy zachować co najmniej bardzo daleko idącą ostrożność w stosowaniu tych rewelacji ministra infrastruktury. Zacznijmy od podstaw prawnych. Jako podstawę wydania swojego obwieszczenia minister wskazał artykuł 30 ust. 2 ustawy z dnia 16 kwietnia 2004 roku o czasie pracy kierowców. Zgodnie z tym przepisem minister właściwy do spraw transportu informuje o wprowadzeniu wyjątków lub udzielonych tymczasowych odstępstwach, o których mowa w ustępie pierwszym, w drodze obwieszczenia ogłaszanego w Dzienniku Urzędowym.
No i dobra, nie będę wam całego puszczał, tylko zaznaczam, że coś takiego jest w necie bardzo dokładnie opisane, także jeżeli ktoś będzie chciał coś takiego używać, proszę się bardzo zastanowić, aczkolwiek dochodzą słuchy, że również i pracodawcy nie za bardzo z tych odstępstw myślą korzystać, bo może to niestety dosyć drogo kosztować. Przechodzimy do właściwego tematu. Zaczniemy sobie dzisiaj rozbrajać polską ustawę o czasie pracy kierowców, ale tak bardziej, no, nazwijmy to, nie wiem, podstawowo, życiowo.